Ok, dzisiaj piąty dzień nad Balatonem, godzina jakieś 7:30, niebo bezchmurne, temperatura gdzieś około 27 stopni, także pogoda znowu zapowiada się fantastycznie. Wczoraj byliśmy w Tesco, więc pokażę Wam mniej więcej, jakie są ceny. Więc tutaj mamy tak, wodę 1,5 litra 189 forint. Może już nie będę przeliczał, tylko po prostu forint, mnóżcie sobie jakieś <clears throat> złote 40, złote 50 za 100 forintów, ok? To później będziecie mieli przelicznik na złotówki. Więc tak, woda niegazowana, smakowa 189 forintów, dwie kolejne również, później bułeczki 84 forinty za 6 bułeczek. To nie jest dużo, naprawdę nie jest dużo. W Polsce zdecydowanie pieczywo jest droższe. Później jest krem do opalania 2565 forintów. No tutaj jest troszeczkę ten krem drogi, naprawdę. Więc jeżeli wyjeżdżacie, to zaopatrujcie się od razu w Polsce, dlatego że to jest bardzo mała tubka, a naprawdę widzę z tego, co kosztuje jakieś 37 zł w przeliczeniu na polskie. Później jakaś guma do żucia, następnie Jana Citron Limet, tak, to jest 189 forint, to jest woda. Później Woszki Bab, to jest żelki. Następnie winogrona 399 forintów za kilogram. To Tesco Shator 64 forinty za dwie sztuki. Nie mam zielonego pojęcia, co tu żonka wzięła. Okej, dobra. Dalej Union Warsaw, to jest jakieś tam piwko smakowe, następnie dwa kremy Danonki po 125, takie to serwowane. Później jest piwo, jakieś 199, 200 powiedzmy forintów. I na końcu mamy Wodę 1,5-litrową po 75 forintów za sztukę, co daje 450 forintów za zgrzewkę 6 sztuk. To woda naprawdę tutaj, taka woda do picia w butelkach jest naprawdę tania, bo 75 forintów to jest taka złotówka. No to ja się nie spotkałem po prostu, żeby w butelce 1,5-litrowej w Polsce woda kosztowała złotówkę. No, nie ma szans, no. W sumie zapłaciliśmy 6531 forintów. Ok. Później Wam pokażę jeszcze opłaty za winietę na autostrady, ile kosztuje, gdzie można kupić i jak to mniej więcej wygląda. No to na razie tyle.
Ok, mam chwilę czasu. Obiecałem Wam, że pokażę, jak wygląda winieta na autostrady na Węgrzech. To jest taki zwykły, tak jakby paragon, który jest drukowany z kasy. Wygląda to mniej więcej tak. To jest akurat winieta na miesiąc czasu do 5 września. Można kupić sobie na 10 dni. Z tym, że my akurat przekroczymy w zasadzie tylko jeden dzień, bo przyjechaliśmy na 10 dni. 11 dnia będziemy wracać, więc nie opłaca się kupować winiety na 10 dni plus kolejne 10 dni, tylko lepiej po prostu wykupić na miesiąc, bo jest taniej. Z tego co pamiętam, taka winieta na 10 dni kosztowała 2750 forintów, zaś na 30 dni, taka ona kosztuje 4780 forintów. W zasadzie tylko podaje się numer rejestracyjny pojazdu i my tą winietę kupowaliśmy dokładnie, czy dobrze mówię, tak, 4780 forintów i my tą winietę kupowaliśmy, już Wam pokazuję, mam nadzieję, że będzie tutaj widać. O, w tym miejscu, to jest tutaj Enc, to jest pierwsza taka duża stacja, jak przekroczycie granicę słowacko-węgierską tutaj, to będziecie sobie lecieć tą trasą E71 cały czas, aż dojedziecie właśnie do tej miejscowości Enc. To jest taka pierwsza duża stacja po prawej stronie i tam bez problemu nabędziecie taką winietę. Powiem Wam jeszcze odnośnie winiety przejazdu przez Słowację. My, powiem Wam szczerze, że nie kupowaliśmy takiej winiety, dlatego że na Słowacji w zasadzie przed Kosicami jest autostrada, która ma dosłownie tam jakieś, nie wiem, to może być z 50-60 km, dokładnie nawet nie wiem. I my tą autostradę po prostu ominęliśmy, bo koło tej autostrady jest całkiem dobra droga, mało uczęszczana, która po prostu prowadzi do Kosic. I my sobie tą drogą po prostu polecieliśmy i nie kupowaliśmy winiety. Winieta na Słowacji kosztuje 14 euro, więc zaoszczędziliśmy te 14 euro. W zasadzie to jest tylko i wyłącznie jedna autostrada na Słowacji, którą możecie po prostu, z której możecie po prostu skorzystać. I tak to jest pokazane z Kosic lecieliśmy na E71, przekraczaliśmy tutaj granicę miejscowości, no nawet nie wiem jaka ta miejscowość, jakaś Torn, Senmetti, coś w ten deseń. I cały czas tą trasą E71, tu zakupowaliśmy tą winietkę i później dalej udaliśmy się do Miszkolca i wskoczyliśmy już na autostradę. Tutaj na tą autostradę to jest chyba M30, tak dokładnie. Tutaj w Miszkolcu na M30 i goniliśmy cały czas tą autostradą do autostrady. Sekundkę, żeby was nie oszukać. Tu goniliśmy autostradę M30 i wpadliśmy na autostradę M3. Na to już było, już wam mówię, sekundkę. Bo tu jest ten rozjazd na M3 i ona leci, sekundkę, już wam pokazuję. Ona leci, ta autostrada, o tutaj macie, już wam pokazuję. O, to jest ta autostrada, którą gonimy aż do Budapesztu, przepraszam, do Budapesztu, o. I tutaj jest teraz tak, w Budapeszcie my trochę, że tak powiem, tutaj przegapiliśmy zjazd i pojechaliśmy przez centrum Budapesztu. Tu utknęliśmy na godzinę czasu, bo przejeżdżaliśmy przez Budapeszt około godziny 10 i był straszny duży korek, ale ja Wam polecam albo tutaj tą trasą M30, zjazd tutaj na M30, żeby sobie zjechać i wskoczyć tutaj na autostradę M0, to jest taka obwodnica Budapesztu. I później możecie sobie pogonić tędy cały czas obwodnicą Budapesztu, aż wchodzicie sobie na M7, tylko w momencie, gdzie ta M7 jest. O, tutaj jest ta M7.
Czyli tak, gonicie sobie trasą na Budapeszt, później M7 i tutaj gonicie sobie cały czas do Balatoniku. O. I my zjeżdżaliśmy tutaj na tym zjeździe do Siopoka. Tak mniej więcej to wygląda.